Will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
Dzień dobry bardzo, witam w Tel Awiwie i zapraszam na filmy z Tel Avivu.
Jestem w telewizji.
Jest moja konkubina. Idziemy nad wodę, a później do pokoju. I palemki są. Generalnie jakby ktoś pytał, co my tu robimy, to nie wiemy, nie mamy planu w ogóle na Tel Awiw. E... <laughs> Tak, już ktoś pytał, jakie mamy plany na Tel Awiw. Nie mamy żadnego, słuchajcie.
Bo wyglądamy profesjonalnie.
Właśnie, chłopak na lotnisku powiedział nam, że wyglądamy bardzo profesjonalnie i turystycznie i zapytał, jakie mamy plany, bo może chciał coś pod, wiecie, mm, się zainspirować, ale nie mamy tu żadnych planów. Będziemy chodzić, jeść, spacerować.
A my nawet nie wiedziałyśmy, jak dojechać z lotniska do naszego hotelu.
Jechałyśmy taksówką. No, ale zobaczcie, jak jest pięknie tutaj. I czekamy na nasze zamówienie. Słuchajcie, idziemy do naszego mieszkania i mieszkamy na pasażu.
Kapach in, aha.
O, tutaj masz dwójkę, to chyba tutaj będzie.
Jedynka, jedynka.
A, myślę, że to po prawej może. <laughs> Szukamy wejścia do naszego noclegu i ja się tu trochę czuję jak w Bangkoku. Nie byłam, więc się wypowiem. Zobaczcie, jak to wygląda. Serio. No i tu gdzieś jest wejście do naszego noclegu. Jak znajdziemy, to się odezwę. To jest nasz adres. Teraz szukamy, słuchajcie, drzwi i robimy, bawimy się w escape room, bo szukamy kodu i będziemy wpisywać. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Tu jest trójka. Jest, tutaj będziemy. Chyba. A nie, to już jest czwórka.
No i jest, proszę Państwa, peron dziewięć i trzy czwarte.
Tak, oj, kiciusiek jest. Coś sobie je. Słuchajcie, jestem, znalazłyśmy jakimś cudem. Zapraszam Was do naszego pokoju. Co tu się zoom zepsuł, że jestem tak blisko? Tu są takie kliteczki. Tutaj jest Market dwa. I zapraszam.
Ja pokazuję.
Pokaż. A, przepraszam. Y, tutaj jest, y, moja konkubina pozuje. I robimy room tour. Oczywiście ona znalazła to miejsce. Łóżko z baldachimem. Mamy baldachim, mamy bambus.
Dwa razy znalazła to miejsce.
<laughs>
Chociaż jeden.
Mamy bambusa, proszę. Tutaj mamy kuchenkę. A ciekawe, co za oknem. Tak tylko troszeczkę wyjrzymy. Zobaczcie, tu jest market, tu jest naprawdę market. Ja się tak jaram. I mamy jakieś takie obrazy, mamy. I tutaj, i kaktusa mamy. O, już klimę włącza, wyłącza. Papuszki mamy, jak żywe. Łazienkę mamy, ale fajnie.
I to wszystko bardzo mało kosztowało.
To kosztowało chyba pięć stów za dwie osoby, za dwie noce.
No.
Wewnętrzna księgowa pamięta. I proszę, tu jeszcze mamy taki daszek. Super jest!
Słowo znalazł księgowa to.
Tak, także cieszę się, że dotarłyśmy. Nie było to łatwo, słuchajcie, znaleźć, ale udało się i to jest najważniejsze. I zaczynamy naszą telawiwską przygodę. Słuchajcie, ja przychodzę jeszcze raz, bo nie wiem, ile się nagrało, nie wiem, ile z tych urywków, które nagrywałam, będę mogła puścić, dlatego że na mieście było strasznie głośno, mm, przebijała się muzyka, inni ludzie i nie wiem, co było słychać. Natomiast raz jeszcze powitam Was w Izraelu, powitam Was w Tel Awiwie. E, nasza podróż była planowana już jakiś czas, natomiast planów na ten pobyt konkretnych nie mamy. Chcemy zwiedzać, jeść, dobrze się bawić, ale zwiedzać tak bez ciśnienia, bez konkretnych, wiecie, grafików, nie wiadomo czego, e, tylko po prostu chcemy zwiedzać, spacerując. Ja się już odświeżyłam. O drugiej trzydzieści w nocy była pobudka, później był Uber, później było jedno <laughs> lotnisko, lot, drugie lotnisko. Na szczęście podczas całego lotu praktycznie obie spałyśmy. Więc powiedzmy, że troszeczkę wypoczęłyśmy. E, teraz jest po godzinie szesnastej i lecimy eksplorować Tel Awiw. Na szczęście już bez plecaków. Znalazłyśmy nasz nocleg i słuchajcie, ja się śmieję, że zawsze od takich szemranych noclegów to my jesteśmy obie razem. Tak samo jak było w Czarnogórze, tak samo jest i tutaj. Słuchajcie, śpimy na tym głównym bazarze. Nie wiem, czy to jest Carmel Market, czy Spice Market, mm, bo są dwa. W każdym razie, no to jest hit i tu jest mega głośno. Co prawda była taka informacja, jak bukowałyśmy noclegi, natomiast to jest tak klimatyczne miejsce, że wiecie, wychodzicie rano, no zobaczcie, co ja mam. Co ja mam za widok, widzicie? Rano będziemy mogły sobie wyskoczyć na śniadanie, na szakszukę. W ogóle, jeśli chodzi o nasze plany gastronomiczne, no to e, oczywiście mezze i ciepłe, i zimne, te ich, ichniejsze przystawki. Musimy spróbować szakszuki, musimy spróbować humusu, musimy spróbować falafela, soku z granata. Mm, I to chyba wszystko, co mamy w planach. Powiem Wam szczerze, że ten bakłażan, którego jadłyśmy wcześniej, który widziałyście, był najpyszniejszym bakłażanem w moim życiu. Ja nie przepadam za tym warzywem albo owocem.
Pewnie warzywem, e, dlatego że zawsze wychodzi ta goryczka, a tutaj on był słodki, rozpływający się w ustach, aromatyczny, przepyszny. Mm, Tel Awiw, Izrael to ogólnie ponoć mekka dla wegetarian, wegan, bo jest tutaj dużo warzyw, one są dobrze doprawione, wiecie, jakby no mają tutaj ten też smak słońca i ichniejszych przypraw, zatem myślę, że to będzie fajny em, gastro weekend, ale nie tylko, spędzimy tutaj też na pewno miło czas. Teraz, tak jak powiedziałam, odświeżyłyśmy się trochę i lecimy na miasto, lecimy tutaj na ten market. Ja, słuchajcie, widziałam tak przepiękne takie małe naczynka i ostatnio, już jakiś czas temu mówiłam Wam o tym, że chciałabym sobie przywozić właśnie z różnych miejsc chociażby jedno takie małe naczynko, jedną małą miseczkę, chociażby na hummus czy na kilka oliwek i widziałam przepiękne, i widziałam też przepiękne kubki i nie wiem, co kupić, dlatego że będę raczej wybierała jedną rzecz, ponieważ jest tu drogo. Za te, za dwie kawy, za espresso americano, przystawkę z bakłażana i chlebek zapłaciłyśmy około stu złotych. Ta, takie kubeczki to koszt około sześćdziesięciu złotych, z tego co widziałam. No różnie są tutaj ceny, tutaj jest szekel izraelski, ale też są ceny w euro, więc ja po prostu nie chcę już Wam mieszać, na pewno później Wam powiem, albo przybliżę, albo pokażę co i jak. Natomiast no, na pewno przywiozę jedno naczynko stąd, <laughs> a jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, to wolę się tu skupić na jedzeniu. Mm, także to tyle na ten moment. Lecimy. Zapraszam Was ze mną, z nami na zwiedzanie Tel Avivu. Słuchajcie, musimy kupić dzisiaj, bo jutro jest szabat i wszystko jest zamknięte. I dobrze, że zapytałyśmy. Podoba mi się to, to, to. Podobają mi się te kubki tutaj. I słuchajcie, to jest też super, bo to jest nasza szakszukę typowo. Kurczę, w Izraelu nasza szakszukę też fajnie. No ale zobaczcie, jakie to są piękne rzeczy. No nie wiem, na co się zdecydować.
Będę z wami szczera. Tel Awiw zaskakuje mnie jedynie pozytywnie na każdym kroku. E, spodziewałam się, że tutaj będzie pięknie, ale słuchajcie, totalnie tego się nie spodziewałam. Przepięknie, zobaczcie. Siadłyśmy sobie w fajnym miejscu z fajnym widokiem i nie zdążyłyśmy jeszcze nic zamówić. A już zamówiłyśmy. Tak? Jesteśmy we dwie, nie ma z nami czternastu osób. Matko Chrystusowa. Chleb. Halo. Chlebem i solą się z tobą witam. Rwi. Słuchajcie, przed chwilą powiedzieli, że Iza jest mą mamą, więc nagotowałam jej obiad w podzięce, że zabrała mnie do Tel Avivu.
Dzięki, bo świeżo się strzyknęłam.
Dobrze, że działa.
To pomogło. Warto było.
Reklamacja. E, którą misę wybierasz? O, to jest guacamole, tyle wiem. Hummus. Ale pięknie to wygląda wszystko, naprawdę. O, i są falafelki, ale będzie tasting. Słuchajcie, jak smakuje falafel w Tel Awiwie? Mmm! Nie wiem, dlaczego jest zielony, ale jest bardzo dobrze doprawiony. Jest czosnek. I tyle poznaję. Ale jest soczysty. Bardzo fajny. A kalafior?
Kalafior dobry.
Mmm, słuchajcie, bardzo fajnie.
Chodzimy na Stare Miasto. Bardzo klimatycznie i powiem wam, że jak jest złota godzina, jak jest zachód słońca, to ten, wydaje mi się, że to piaskowiec, wygląda przepięknie, tak ciepło, e, bo wcześniej w dzień wyglądał, wiecie, na bardziej taki wybielony, słońce go wybieliło. Natomiast teraz ma taki piękny, ciepły, beżowy odcień. Słuchajcie, te przystawki, aż się zasapałam, były mega pyszne. W ogóle to była restauracja Stary Człowiek i Morze. E, I powiem wam szczerze, że nie przejadłyśmy tego. I to było na tej zasadzie, że jeśli zamówicie u nich danie główne... Poczekajcie, bo nie wiem, gdzie idę.
Górą?
No to może być górą. Że jeśli zamówicie od nich danie główne, to te przystawki macie w cenie. Natomiast my nie przejadłyśmy przystawek i zapłaciłyśmy sześćdziesiąt pięć szekli od osoby. Moim zdaniem warto raz czegoś takiego spróbować. Okej? Lecimy, słuchajcie, starówką. Stwierdziłyśmy, że znajdziemy najładniejszy punkt na zachód słońca, który już zachodzi. Więc trzymajcie kciuki, żebyśmy dały radę i zdążyły je zobaczyć. Ale pięknie tu jest. Oj, będą tu jutro foteczki. Oj, będą. Uwaga. Moi drodzy, troszkę może się zasapałam. Ale zbliżę. O, jak pięknie. O Jezu, jak... O, naprawdę. Oj, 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 o. Pięknie. Oj, nie ma zachodu słońca, w sensie nie widać, ale mega klimat.
Pierwszy dzień w Tel Awiwie dobiega końca, jesteśmy już w hotelu, w pokoju. Eee, szłyśmy przez ten market i powiem Wam szczerze, że wydawało nam się, że tutaj będzie mega głośno. Sorry, że te ubrania tak z tyłu wiszą, ale tak po prostu będzie. Prostują się, prasują. Eee, powiem Wam, że wydawało nam się, że tutaj będzie głośno, nawet jest jakby ostrzeżenie uwagi od e, wynajmującego, że może być głośno, natomiast głośno było tutaj w ciągu dnia. Teraz jest naprawdę cicho, jak na to, co, czego się spodziewałyśmy. E, przyznam Wam szczerze, że nasze pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o Tel Awiw i moje, i mojej kon- konkubiny, to jest dziesięć na dziesięć. Yy, śmiałyśmy się, że mamy nadzieję, że jutro niczym nie zepsują tego wrażenia, natomiast ludzie są mega uprzejmi, życzliwi, uśmiechnięci i mam wrażenie, że mimo wszystko bezinteresownie, albo nie da się tutaj tego tak odczuć jak w innych krajach, że są interesowni. Jedzenie jest wyborne, pyszne, same warzywa są tutaj mega, mega smaczne. Hummus, faktycznie, ja myślałam, że hummus nie potrafi zaskoczyć. Yy, potrafi. Te wszystkie przystawki i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście, że nie wszystko, wiecie, było w naszym stylu, ale to naprawdę jest smaczne, świeże, no i fajne. Kawa jest mocna, co jest bardzo ważne. No i sam Tel Awiw jest przepiękny, jest magiczny. To stare miasto właśnie jak byłyśmy, wiecie, wieczorem o zmierzchu, gdzie są te wszystkie miliony lampeczek, zachód słońca, bardzo klimatyczny. Te, wiecie, ten piaskowiec plus tak dużo tej roślinności, to daje naprawdę fajny klimat, wszędzie śpiewy, radość, no i jeszcze woda i ta promenada, super to wszystko wygląda. Wiecie co, kupiłam pamiątki, co prawda na razie dwie, dlatego że właśnie dogadałyśmy się z panią, która powiedziała, że jutro jest szabat i wszystko jest zamknięte, więc stwierdziłyśmy, że nie będziemy ryzykować, dlatego że w niedzielę z samego rana wyjeżdżamy, więc kupiłyśmy to, to co się nam najbardziej podobało, ale to pokażę Wam już w domu, bo to jest super zapakowane i nie chciałabym po prostu tego na podróż psuć. Także pierwsze wrażenia co do Tel Awiwu mega pozytywne. Bardzo mi się podoba i już wiem, że chciałabym tutaj wrócić z Krzyśkiem, żeby on też zobaczył Tel Awiw, bo wiem, że jemu się spodoba. Także kończę na dzisiaj, lecę zmywać make-up. Trochę boli mnie głowa, nie wiem czy od tego wiatru, czy od słońca, mimo tego, że nosiłam kapelusz. No i muszę się nawadniać, bo jednak dzisiaj trochę mało tej wody poszło. Oczywiście butelka Brita, jak coś, nadal się u mnie super sprawdza, trochę się już porysowała, ale naprawdę jest super. Plus mam te organizery z Primarka i też się okej sprawdzają. Także dobra, to tyle na dzisiaj z moich przemyśleń. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy film. Jeśli tak było, zostawcie mi kciuka do góry mm, ku motywacji. I mam nadzieję, że widzimy się już jutro, bo jutro też będzie film właśnie z kolejnego dnia w Tel Awiwie. Do zobaczenia. Pa!
Will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.